Najlepszym zawodnikiem gospodarzy.
Piotr Żyła. Piotrze, wczoraj był dziewiąty. I to był bardzo dobry skok, daleki skok Piotra Żyły. Tak jest, wczoraj dziewiąty, jak mówiłem, sto trzydzieści sześć i sto trzydzieści cztery, a teraz sto czterdzieści jeden metrów. A więc jest wigor, jest radość skakania. Dawid Kubacki gdzieś tam pokazał kciuk do góry, bo to jest naprawdę piękny skok Piotra. Noty osiemnaście i pół, ale też dziewiętnastki się pojawiają. Wiało mu około dziewięć dziesiątych metra pod narty. Czy to wystarczy do objęcia prowadzenia? To jest pytanie, ale i tak jesteśmy zadowoleni. I my, i, i Michał Doleżal, i polscy trenerzy, ale najważniejsze, że sam Piotrek jest zadowolony. Jest drugi, jest wiceliderem.
jeden i dwie dziesiąte punktu za Domenem Prevcem, ale skok naprawdę bardzo dobry. sto czterdzieści jeden metrów z szóstej belki, brawo!
Yukiya Sato tymczasem. No i też jest daleko, też jest daleko.
Uuu.
Ta zielona linia, aha, proszę, teraz Ryoyu Kobayashi. Ta zielona linia była w okolicach sto czterdziestego pierwszego metra, a tu mamy sto czterdzieści trzy metry, czyli drugi co do długości skok dnia. Pół metra tylko krócej od Domena Prevca.
Ależ to nam zapowiada konkurs w kolejnych minutach, bo ci zawodnicy będą coraz lepsi. Yukiya Sato potrafi skorzystać z takiego wiatru pod narty jak mało kto. dziewięć i siedem dziesiątych punktu odjęte, ale sto czterdzieści trzy metry. Dobre noty. I to on jest teraz liderem. jeden i siedem dziesiątych punktu przed Domenem Prevcem. Trzeci Piotr Żyła.
Będzie reakcja jury na te długie skoki, bo właściwie mieliśmy i Piotrka, i teraz Yukiya Sato. No, Sato poza rozmiar skoczni, który wynosi, przypomnijmy, sto czterdzieści dwa metry. Będziemy mieli piątą platformę. Krótszy rozbieg, oczywiście doliczane punkty. Jak to wpłynie na przebieg konkursu? Za chwilę czterdziesty numer startowy, Anže Lanišek. Jedyny zawodnik, który ma tę samą pozycję w Pucharze Świata i w Titisee-Neustadt pięć, jedenastą. No i to też jest daleki skok. Może to nie było sto czterdzieści trzy, ale w okolicach sto czterdziestego metra lądował. sto trzydzieści sześć i pół metra Anže Laniška. Wczoraj czternasty. Słoweńcy albo im forma rośnie, albo tak lubią takie warunki, jakie mamy, no bo Domen drugi, Zajc czwarty,
Cenę ósmy.
mm, a który będzie Anže piąty. Czterech Słoweńców w pierwszej dziesiątce, a Peter jeszcze nie skakał.
Wydaje się, że duża skocznia, wiatr pod narty, to jest to, co Słoweńcom pasuje.
<laughs> No ale to też pasuje Forfangowi. On tu wygrał, on tu wygrał w dwa tysiące szesnastym roku po raz pierwszy w karierze. Troszkę gorsze ma warunki wietrzne.
Ładnie skoczył, ale wiatr pod narty osłabł przy skoku Forfanga. Wczoraj był czwarty. sto trzydzieści siedem i pół, sto trzydzieści osiem, a teraz sto trzydzieści dwa metry i troszkę jest tym, tymi warunkami sfrustrowany, no bo nie, nie niosło.
Ale widzimy, że jakby trochę zaczął padać śnieg. Drobne, drobne płatki. Być może miało to wpływ na najazd w wykonaniu Forfanga. On w trzech ostatnich konkursach był najlepszym z Norwegów. Jak to będzie dzisiaj? sto trzydzieści dwa metry. Będzie jeszcze Tande, będzie jeszcze Lindvik. A Johann Andre Forfang na pozycji siódmej.
Piotr Żyła trzeci, prowadzi Yuki Sato przed Domenem Prevcem, a Peter Prevc szykuje się do skoku, najstarszy z braci. Wczoraj dwudzieste drugie miejsce.
Aż sto czterdzieści siedem i pół metra musiałby skoczyć, żeby objąć prowadzenie.
No, w okolicach rekordu <laughs> skoczni Domena Prevca. Teraz troszkę osłabł ten wiatr pod narty, bo do stu czterdziestu sześciu spadła ta wymagana odległość. Dramat zaczyna się wtedy, kiedy trzeba skoczyć daleko poza rozmiar skoczni, aby objąć prowadzenie, bo to to jakby źle skalibrowane przez jury warunki do rozgrywania skoku. Coś takiego mieliśmy na normalnej skoczni olimpijskiej w Pjongczangu.
Tak, tak. Zobaczymy jeszcze, jak te drobne opady śniegu wpłyną na prędkości najazdowe.
No, pamiętamy Mistrzostwa Świata ubiegłoroczne. Dawid Kubacki, dwudziesty siódmy po pierwszej kolejce i pierwszy na mecie. Peter Prevc. sto czterdzieści cztery i pół musiałby teraz poszybować. Ten dźwięk motocykla. No, dobry skok, ale nie błyskotliwy. Nie tak daleki, aby tam na czele się coś zmieniło po tym skoku Petera Prevca. sto trzydzieści cztery metry. Gdyby przestawił te dwie cyfry na sto czterdzieści trzy, to mógłby marzyć o wyprzedzeniu Yuki Sato.
dwanaście punktów niemalże będzie zabrane ze względu na wiatr. No tak jak powiedziałeś, błysku to tutaj nie było. Jedenasta pozycja.
Czyli w pierwszej kolejce w rywalizacji braci Peter najsłabszy. Ale w drugiej może się... Jest teraz za Cene Prevcem. Cene jest dziesiąty, jedenasty Peter. A tymczasem Filip Aschenwald. Też musi bardzo daleko poszybować, bo wieje mu pod narty.
No i to był dobry, daleki skok. Wczoraj Aschenwald tylko dwudziesty piąty, a teraz sto trzydzieści dziewięć metrów.
sto trzydzieści dziewięć metrów, no myślę, że lepiej niż się mógł spodziewać. Aschenwald, tam widzieliśmy przez moment dyskusję Petera Prevca z Walterem Hoferem. Zapewne Słoweniec podzielił się swoimi wnioskami po skoku, jeżeli chodzi o warunki.
No, dzisiaj na tak.
Aschenwald zadowolony, no ale ma powody do zadowolenia. sto trzydzieści dziewięć metrów, trzynaście i trzy zabrane ze względu na wiatr, ale dobre piąte miejsce, dobre zważywszy na ostatnie występy Austriaka.
Daniel Andre Tande. Jeszcze troszkę, bo pada śnieg, trzeba wydmuchać tory z płatków śniegu i zmieniamy, jeszcze skracamy rozbieg do czwartej platformy.
A zatem ryzyko, że ten rozbieg będzie zanieczyszczony, tymczasem jeszcze belka w dół, no trochę obawia się tego wszystkiego Stöckli i trudno mu się dziwić.
Tak, tak, wydłużyła mu się mina. Daniel Andre Tande, mistrz świata w lotach narciarskich, który przecież wygrał dwa pierwsze konkursy w tym sezonie w Wiśle i w Ruce. Kraft.
Tu Stefan Kraft i zabytkowe narty, no dzisiaj na takich to chyba już nie sposób by było skoczyć.
Ale urządzane są od czasu do czasu jakieś zawody właśnie na takich, na starym sprzęcie, no na pewno w narciarstwie yy, alpejskim. Nie wiem jak ze skokami, to jednak mogłoby być ryzykowne.
Na pewno na tak dużej skoczni.
No i Daniel Andre Tande, po nim Kamil Stoch, a więc yy, kto przysnął, niech się obudzi. <laughs> Daniel Andre Tande. Krótki rozbieg, wystarczy sto trzydzieści pięć i pół metra, aby objąć prowadzenie. No i właśnie. Tak, machnął bezradnie rękoma. Nic w tej sytuacji więcej się nie, nie udało zrobić. sto dwadzieścia trzy i pół zaledwie. Czy on w ogóle awansuje do finałowej serii? No będzie miał sporo doliczonych punktów, bo, bo skrócony rozbieg, więc może dzięki temu.
Tak, ale no zawiedziony Norweg, bo na pewno liczył na zdecydowanie więcej, ale też czwarta belka startowa, wiatr niezbyt mocny, pół metra na sekundę pod narty. Na które miejsce to wszystko się złoży? Na dwudzieste.
To będzie skakał po raz drugi, ale trudno mu będzie odegrać tu istotną rolę. Wczoraj miał trzeci skok drugiej serii. To sto trzydzieści osiem i pół. Kamil Stoch wczoraj ósmy. Pierwszy skok wczoraj sto trzydzieści siedem i pół. Teraz wystarczy sto trzydzieści sześć.
Ustabilizował sylwetkę, wylądował nie na zielonej linii, a więc nie będzie prowadził Kamil po tym skoku. Skoku długości stu dwudziestu ośmiu metrów. Pamiętajmy jednak o tych punktach doliczonych za krótki rozbieg, to jest aż jedenaście punktów.
Tak, bardzo trudne warunki, jedynie dwa i cztery dziesiąte punktu.
jedenaście dwie dziesiąte.
No, niewiele wiało pod narty Stochowi, więc ten skok należy ocenić pozytywnie, bo naprawdę trudne zadanie było przed Polakiem.
Dziesiąte miejsce Kamila, no porównajmy, przed chwilą Tande sto dwadzieścia trzy i pół, Kamil Stoch sto dwadzieścia osiem, dziesiąty jest. I Mariusz Lindvik. Wczoraj siedemnaste miejsce, jedenasty w kwalifikacjach. On ma nieco lepsze warunki. No i dalej skoczył. Wczoraj Lindvik skakał sto trzydzieści dwa, sto trzydzieści pięć metrów i teraz też sto trzydzieści pięć metrów. Będzie w pierwszej dziesiątce Norweg.
Tak, sto trzydzieści pięć metrów będzie najle- najlepszym z Norwegów. To na ten moment wiemy. Dość dobre noty, osiemnaście i pół będą dominowały, jeżeli chodzi o sędziów, ale też to lądowanie naprawdę ładne. I jest piąte miejsce Lindvika.
No i już nastrajamy się, bo Dawid Kubacki, jak, na jakie on trafi warunki, już mistrz świata w powietrzu. Ależ pięknie leci Dawid, ależ daleko poleciał, fantastyczny skok, on jest arcymistrzem, no to jest weekend Dawida, fantazja, sto czterdzieści trzy metry w tych warunkach, z takiego rozbiegu, krótkiego, no i przy niewielu punktach odliczonych pięć i osiem dziesiątych Dawid pokazał kapitalną klasę.
Tak! Ależ to jest zawodnik, sto czterdzieści trzy metry. Znowu mogliśmy mieć obawy, bo przecież tak trudne warunki, a on wyskoczył z progu jak z armaty, bardzo wysoko, leciał sto czterdzieści trzy metry, doskonale.
No to porównajmy, bo sto czterdzieści trzy metry skoczył Sato, ale z szóstej belki, a Dawid z czwartej platformy o dwie, dwa skoki niżej musi prowadzić. Nie ma innego wyjścia i to ze sporą przewagą będzie Dawid prowadził.
Ale też wysokie noty sędziowskie i tu nie ma się co dziwić. Tak daleko, za rozmiar tej skoczni przecież. sto pięćdziesiąt cztery i osiem i pewne prowadzenie.
O dwanaście i dziewięć dziesiątych punktu. No jaka będzie odpowiedź Ryoyu Kobayashiego? Dawid traci do niego w punktacji Titisee-Neustadt pięć pięć i siedem dziesiątych punktu. Ryoyu też mu wieje pod narty. Jeszcze się komputer nie zdecydował, ile musi Ryoyu skoczyć. Pewnie daleko poza rozmiar skoczni, aby wyprzedzić Dawida.
Daleko leci i to jest też wspaniały lot Ryoyu Kobayashiego. Na pewno ponad sto czterdzieści dwa metry. To było widać. Zniknęła zielona linia na chwilę. sto czterdzieści siedem metrów. No, no.
On uwielbia wiatr pod narty i teraz miał półtora metra na sekundę. No fantastyczne warunki i skorzystał z tego. Doskonale pofrunął. No, skok przypominający te z poprzedniego sezonu. Mocna odpowiedź.
Ale dziesięć punktów więcej odjętych. Pamiętajmy o tym. Skoczył o cztery metry dalej, ale dziesięć punktów odjętych i jest drugi.
I przegrywa.
Tak jest. Ze stratą trzech i trzech dziesiątych punktów. Jeszcze mu został zapasik malutki, bo to już cztery skoki z pięciu w Titisee-Neustadt pięć. Został już tylko Stefan Kraft, zostali i Karl Geiger. Polacy się cieszą. Polacy wiedzą, że Dawid Kubacki w tej pierwszej serii będzie trudny do pokonania. Jeszcze skrócony rozbieg, no bo jak sto czterdzieści siedem metrów przejść, to tylko metr bliżej od rekordu skoczni Domena Prevca.
To pokazuje, jak wspaniały był skok Dawida Kubackiego. Kobayashi też zrobił bardzo wiele, no przecież sto czterdzieści siedem metrów, ale to nie wystarczyło. No i reaguje jury.
Kraft i Geiger zostali. Wydaje się, że to Kraft jest w tej chwili w zdecydowanie wyższej formie. Trzy razy z rzędu drugi. Wygląda na to, jakby dawno na tę platformę belki nie ustawiano. <laughs> Na tak krótką. Pamiętasz, w poprzednim sezonie był taki konkurs, gdzie trzeba było, gdzie trzeba było dla Ryoyu Kobayashiego wtedy w takiej genialnej formie wyrąbywać jakąś specjalną belkę startową. Krótki rozbieg.
Ale widzimy, pozostaje czwórka.
Aha, czyli dużo...
Czyli czyżby nie udało się po prostu z przyczyn technicznych założyć belkę na pozycję trzecią?
No, no.
Andreas Felder jakby trochę nie dowierzał w to, co się dzieje.
No trochę wstrzymany Stefan Kraft. Zawsze takie wstrzymanie to pewne ryzyko albo wychłodzenia. Oczywiście to niezwykle doświadczony zawodnik, klasowy, ale no każdemu to trochę przeszkadza. Chorągiewka w górze. Stefan Kraft na czwartej belce. Musi skoczyć prawie sto czterdzieści siedem metrów, czyli sto czterdzieści osiem nawet teraz, bo znów mocniej powiało.
To był dobry skok. To było w okolicach rozmiaru skoczni, czyli tego, tej przerywanej linii sto czterdziestego drugiego metra, ale, ale zabrakło troszkę. sto trzydzieści dziewięć i pół.
Bardzo dobry skok Stefana Krafta, ale słabszy niż to, co pokazał Dawid Kubacki. Być może to wstrzymanie na górze jakoś negatywnie podziałało na Austriaka. Ale to już akurat nie nasze zmartwienie.
sto trzydzieści dziewięć i pół przy zróżnicowanych notach, bo ktoś dał siedemnaście i pół punktu. Jest czwarty, ale z jaką stratą? trzynastu i ośmiu dziesiątych punktu do Dawida Kubackiego. I ostatni na liście tej pierwszej serii, Karl Geiger, lider Pucharu Świata. Ale Geiger, Geiger po prostu na tej skoczni chyba nie czuje się nadzwyczajnie. Wczoraj dwunasty, po raz pierwszy w tym sezonie pierwszy, poza pierwszą dziesiątką. Teraz, gdybyśmy porównywali to do tych wcześniejszych skoków, sto trzydzieści siedem i pół bardzo dobrze, no ale widzieliśmy Dawida, widzieliśmy Ryoyu Kobayashiego. Oni skakali daleko poza sto czterdziesty metr i to sto trzydzieści siedem i pół przy sporych, sporo odjętych punktach. Nie wiem, czy Geiger będzie w pierwszej dziesiątce, pewnie będzie, ale w trójce go nie będzie.
Ósma lokata Karla Geigera.
To jest siedemnaście i trzy dziesiąte punktu straty, prawie dziesięć metrów. Możemy zatem ogłosić już bez wątpienia, że Dawid Kubacki po stu czterdziestotrzymetrowym skoku z notą sto pięćdziesiąt cztery i osiem dziesiątych prowadzi po pierwszej kolejce. To już jest trzecia z rzędu kolejka wygrana. Wczoraj wygrał obydwie. Dzisiaj wygrywa tę pierwszą. Nad Kobayashim o trzy i trzy dziesiąte punktu. Potem zaczyna się już przepaść. Uskok dwanaście i dziewięć dziesiątych punktu Sato.
Kon- konkurs dwóch bohaterów.
Proszę Państwa, yy, wydarzenia dla nas radosne, prowadzenie Dawida Kubackiego, yy, szósty Piotrek Żyła, Kamil Stoch piętnasty. Spotykamy się na drugą serię za kilkanaście minut. Zatem do usłyszenia, proszę koniecznie być z nami.